Halo, halo, hej, witajcie, ja jestem Leśny i tak na wstępie macie konkursik na pikselową bluzkę. W tle widzicie osobę, która wygrała bluzeczkę na ostatnim filmie i żeby też mieć na to szansę, jedyne co musicie zrobić, to zostawić subka na kanale, komentarz ze swoim nickiem oraz łapkę pod tym filmem. Losowanie będzie w kolejnym odcinku, a teraz zapraszam do oglądania. No i dzisiaj jesteśmy sobie na Leśniaczku i będziemy nagrywać film, w którym zmienię swój styl o sto osiemdziesiąt stopni. W ogóle ja nie wierzę, naprawdę nie wierzę, że coś takiego nagrywam, bo ostatnio, kiedy sobie zrobiłem looka, to było cztery <laughs> miesiące temu i jestem ciekaw ogólnie, jak mi to wyjdzie. Jak wiecie, ja mam zawsze taki mroczny styl i spróbujemy w sumie zrobić kogoś z takim po prostu zwyczajnym stylem, chociaż jeszcze zobaczymy. Leśny, nie spoileruj, bo ja sam nie wiem, jak to wyjdzie. Myślałem o stylu kawaii, no ale nie wiadomo, na razie musimy wybrać jakąś karnację. W ogóle jeśli chcecie więcej takich filmów, w których robię looki albo coś ten tego, to możecie zostawić łapeczkę w górę i napisać w komentarzu. Na pewno odwrotnością mojego stylu będzie ciemna karnacja, bo jak wiecie, ja nigdy nie chodziłem w ciemnej karnacji na moviestarplanet i to jest dla mnie karnacja obca, więc w sumie taką wybierzemy. Na pewno nigdy bym nie ubrał takich ust, więc może to też wybierzemy o kolorze. <laughs> Boże, co tu się dzieje? Dobra, niech będzie taki. Leśny, zrób też looka takiego, który ktoś by naprawdę nosił, a nie jakąś brzydką, nie wiem, poczwarę. <laughs> Dobra, leśny. Ci, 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 ci. Skupienie. Dobra, ściągamy to, wybieramy oczka. What? Co to za oczy w ogóle? Halo, co to? Jakieś... Aha! Ja nie wiem. Dobra, uznajmy, że oczy będą te. Teraz przechodzimy do cieni. O, dziękuję Jujek za pozderko. Dobra, przechodzimy do cieni. Te czarne mogą być w sumie, no, no nie są najgorsze, nie są najgorsze, lesny. Dobra, jeszcze... O, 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 jakieś bronzery, co... Nie, dobra, leśny, nie znasz się na kosmetykach, to się nie udzielaj. O, rozjaśniacze twarzowe. Światło pada. O, o, to jest piękne, to jest piękne. I teraz... <laughs> Czemu nie da się dwóch makijaży naraz? Ehm, okej. Dobra, wydaje mi się, że to... Wow, lesny, jak ty wyglądasz. Idziemy teraz do sklepu. Boże, leśny, ty naprawdę kilka <laughs> miesięcy już nie robiłeś looków. Jak ci to wyjdzie, to ym, pozdrawiam. O, zacznijmy od krótkich włosów, bo jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że leśny za bardzo nie lubi krótkich włosów u dziewczyny. W sensie, no nie wiem, to nie jest zbytnio mój gust, więc wybierzemy takie, bo ma być przeciwność mnie. W sumie sam mam nawet długie włosy w prawdziwym życiu, więc no. Tylko to muszą być takie ładne, krótkie włosy. Dziękuję lowciom kawaii. Też możecie wiedzieć, że jak robię looki, to za bardzo nie wybieram takich kolorów typu brązowe, blond, więc wydaje mi się, żebyśmy mogli wziąć takie Brązowe włoski w sumie pasują nawet do ust. No, bo nigdy bym takich nie wybrał w ogóle z tą karnacją, to ja nie wiem. Sukienki. Chciałem zrobić takiego looka na juna trzynaście w sumie, ale <laughs> nam chyba nie wyjdzie. Wow, tego bym nigdy nie ubrał na pewno, ale znajdźmy coś ładniejszego. Dziękuję Lowciam Kawaii za pozderko. W sumie to wygląda nawet ładnie. Ej, naprawdę, podoba mi się, w sensie nie jest to kompletnie w moim stylu, ale jest ładne w sumie. Nie no, nie możemy wziąć czarnego, już lesny by chciał wziąć czarny. Weźmy coś takiego i szarego raczej też nie, bo szare to często używam, ale biały możemy wziąć, tak. Białego nie używa lesny za bardzo nigdy w lookach, halo, to ściągamy. I teraz tak, buty. Buty, buty, buty. Weźmy jakieś szpile, bo lesny nigdy by nie wziął szpilek. Jak mnie oglądacie, to wiecie o. To wiecie, że lesny nigdy nie kupuje szpilek na moviestarplanet, jakoś nie wiem zbytnio. To nie jest mój styl. Ej, takie szpile nawet pasują do tego. No i tutaj rajstopki, żeby dopełnić nasz look. Zaraz jeszcze jakieś dodatki weźmiemy. Pewnie powiecie, że y, lesny, ale ten look jest brzydki. No przepraszam, lesny bardzo długo nie nagrywał takich filmów, więc jeżeli chcecie, żebym nagrywał więcej przebieranek i w ogóle, to możecie napisać. Ale rozświetlone nogi, halo. What? Ym, nie. W sumie obleciałem większość stron i wydaje mi się, że te nawet będą pasować, takie no gwiazdorskie, <laughs> można tak powiedzieć. No i teraz pójdźmy w akcesoria. Wow, co to za kolczyki. Ej, nie no, na razie je wezmę, bo ogólnie ja nigdy też takich kolczyków raczej dużych bym nie ubrał, ale nawet pasują. Nie no, dobra, nie pasują do tego looka. To w sumie, w sumie lesne, no... Może być jako dodatek, czemu by nie? Raczej nie nosisz takich wisiorków, ale można ubrać dla elegancji, tak. <laughs> Wziąłbym właśnie takie duże kolczyki, ale trochę mniejsze, bo one aż to były za duże. O, te są już lepsze, na razie je weźmiemy. W ogóle jak ten błyszczał jak rajstopy, czy co to jest? O, okulary, okulary weźmy, poszukajmy okularów. Czuks. <laughs> Hejka, Czuks. W sumie te okulary nawet są spoko. Wydaje mi się, że możemy je zakupić. Kosztują za diamenty. O, o, o. Z taką brązowo-białą ramką wyglądają nawet okej. O, to będzie białe. Ej, nie no. Idealna, idealna. Może jeszcze tylko szaliki, torebki. I może jakąś torebkę jej znajdziemy dla naszej bizneswoman.
Dobra, wziąłem tą białą torebkę i wyrzuciłem naszyjnik i chyba okej jest luczek, w sensie no... Chyba już go skończyliśmy. Ciekawe, czy ktoś nam coś pisał o nim. Leśny, daj mi... Aha! Ej, co się dzieje? Leśny, co ci się stało? O Boże, Leśny, co ci się dzieje? Jaka przemiana? Napiszmy o, mój nowy styl, mój nowy styl, mój nowy styl. Ciekawe, czy ktoś to skomentuje. <laughs> O Boże, mistrzostwo. Jeszcze zmienimy tylko karnację na ładniejszą. Od razu lepsza karnacja, jest dużo bardziej estetyczna i w ogóle. Sam bym raczej takiej nie kupił, ale no wiecie, chciałem, żeby to wyglądało i tak ładnie. <laughs> Dobra, napiszmy mój nowy styl. <laughs> Ciekawe, czy się ktoś na to nabierze, albo się domyśli, że to był film o zmianie stylu o sto osiemdziesiąt stopni. Wydaje mi się, że to by było na tyle w tym filmie. Możecie napisać, czy podobała wam się taka odmiana, troszeczkę inny odcineczek, bardzo dawno już takich nie nagrywałem. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę, komentarz i pamiętajcie o naszym konkursiku. Na razie nikt nam nie skomentował tego. Możecie ocenić tego looka, czy komuś się on w ogóle podoba i czy by chodził w takim. A ja już się będę z wami żegnać, więc do zobaczenia i pa pa!